Wszystko, co ewentualnie rzuci się jeszcze w oczy, a może nam umknęło, to proszę o zgłaszanie do protokołu. Rafał będzie robił protokół z potencjalnych usterek, które tu mogą wystąpić. My przeszliśmy przez to takie miejsca, które tu są, nie są usterką. To jest właśnie tak zaplanowane, tak wypieczone, żeby chronić.
To jest głównie pana dzieło, pan stał na czele, że mogliśmy to zrealizować i jestem zaszczycony, że dzisiaj pan jest z nami.
Bardzo miłe słowa, panie starosto, bardzo dziękuję. Dodam tylko, że pani wójt ze swojego urzędu dofinansowała to przedsięwzięcie, w związku z tym jak najbardziej współtwórcą jest pani.
Tak. Również. Dobrze, tak, oczywiście, to jest odpowiedni moment, pani Aurelio.
Mogę też słówko? Dziękuję, panie starosto. Ja również jako radna z gminy Michałowice i kilku kadencji w powiecie już ostatnio chciałam podziękować władzom powiatu w osobie pana starosty Adriana Ejsmonta i pana Krzysztofa Rymuzy, jak również pani wójt Małgorzacie Pacheckiej i wszystkim radnym, członkom zarządu osiedla Komorów i mieszkańcom, którzy nas inspirowali do różnych rozwiązań. I mimo że to trwało, powiem, dwadzieścia lat, to doczekaliśmy się chyba bardzo korzystnego rozwiązania i takiego, który satysfakcjonuje i zbiera pochwały przy oczywiście różnych uwagach, nad którymi będziemy pracowali. Będziemy mieli jeszcze pracę na kolejne lata.
Super, dziękuję.
Dziękuję serdecznie.
Zapraszam serdecznie pani wójt.
Zanim przetniemy, to do kamery prosimy. Albo do aparatu. Dobra.
Tniemy trzy, cztery.
Chyba?
Zabieram, bo to jest bardzo, bardzo ważny kawałek.
Tak.
Tak.